Za co kochasz swoją babcię Halinę?
Za to, że przytula mnie, zawsze jest uśmiechnięta i lubi ze mną się bawić.
Co lubisz robić z dziadkiem Edkiem?
Bawić się i opowiadać sprawne historyjki.
Jaka jest babcia Danuta?
Że, lub, że jest zawsze uśmiechnięta, że zawsze przytula.
Czego nauczył cię dziadek Adam?
Kroić nożem, gotować.
Za co kochasz swoją babcię Genię?
Za to, że mi robi pyszne pączusie i, i opiekuje się mną.
Co lubisz robić z dziadkiem Henkiem?
Rozmawiać.
Jaka jest babcia Jola?
Miła i uśmiechnięta.
Czego nauczył cię dziadek Rajmund?
Mówić po śląsku.
Za co kochasz swoją babcię Leokadię?
Kocham babcię Leokadię za buziaczki.
Co lubisz robić z dziadkiem Marianem?
Z dziadkiem Marianem lubię się wygłupiać.
Jaka jest babcia Ania?
Babcia Ania jest miła.
Czego nauczył cię dziadek Jurek?
Dziadek Jurek nauczył mnie grać w domino.
Czego nauczył cię dziadek Jurek?
Wielki grać. Moja babcia to babcia Zosia. Lubię z nią bawić w piratów. I w piratów bawić i w piłkę. I kocham babcię, bo mi robi jedzenie i mleko. I pa.
Za co kochasz swoją babcię Bożenkę?
Za to, że daje nam prezenty i przytulamy się i się bawimy.
Co lubisz robić z dziadkiem Tadkiem?
Lubimy grać w bingo, dawać sobie buziaczki i dawać przytulaski.
Jaka jest babcia Ilonka?
Ma krótkie włoski, pomarańczowe. Lubimy się bawić w kucharze i w misie.
Babcię Marysię kocham za pyszne babki. Babcia Hilka jest bardzo troskliwa. Tak Bogdan nauczył mnie kosić trawę. Z dziadkiem Piotrusiem lubię chodzić na spacery. Kocham babcię Grażynę, że nam pomaga robić pierniczki.
Co lubisz robić z dziadkiem?
Lubię z dziadkiem Józefem bawić się w chowanego.
Jaka jest babcia?
Babcia jest kochana.
Czego nauczył cię dziadek?
Dziadek mnie nauczył robić ciasto.
Za co kochasz swoją babcię Gabrysię?
Babcię Gabrysię kocham za to, co się o nas troszczy.
Co lubisz robić z dziadkiem Markiem?
Z dziadkiem Markiem lubiałem się bawić, już go nie ma, do bo zmarł.
Jaka jest babcia Krysia?
Babcię Krysię nie pamiętam, do bo zmarła dawno.
Czego nauczył cię dziadek Edek?
Dziadek Edek mnie nauczył się bawić w chowanego.
Kocham za to, że jest. Z dziadkiem Januszem lubię grać w gry. Babcia Ewa jest kochana. Dziadek Jasiek uczył mnie układać klocki.
Franku, za co kochasz swoją babcię Anielę?
Babcię Anielę lubię za to, że robi mi pyszne jedzenie.
A co lubisz robić z dziadkiem Stefanem?
Z dziadkiem Stefanem lubię puszczać latawca.
Jaka jest babcia Gabi?
Babcia Gabi jest wesoła i uśmiechnięta.
A czego nauczył cię dziadek Helmut?
Dziadek Helmut nauczył mnie, co to jest czasoprzestrzeń.
Za co kochasz swoją babcię Marysię?
Jak dobrze gotuje i jest kucharką.
Co lubisz robić z dziadkiem Ignacym?
Iść nim na lody.
Jaka jest babcia Irka?
Kochana i fajna.
Czego nauczył cię dziadek Boguś?
Jeździć na rowerze.
Za co kochasz swoją babcię Asię?
Kocham ją, bo gram z nią, z nią w dobre.
Co lubisz robić z dziadkiem Gienkiem?
Lubię z nim grać w domino.
Jaka jest babcia Dana?
Jak do niej przyjeżdżam, to, to robi mi super obiady.
Czego nauczył cię dziadek Bronek?
Uczy mnie grać we fajciaby. Kocham babcię Bozieję za to, że mną tańczy i się bawi. Lubię z dziadkiem chodzić na spacery i kopać z dziadkiem piłką. Babcia Teresa jest fajna i często się śmieje.
Babcię Tereskę lubię za to ma dobre serduszko i husa mnie na huśtawce. Dziadkiem Bronkiem lubię bawić się na działce i przybijać piątkę. Babcia Bożena jest kochana i lubię się nią bawić.
Za co kochasz swoją babcię?
Babcię Marysię kocham za pyszne obiadki.
Co lubisz robić z dziadkiem?
Z dziadkiem Ignacem lubię chodzić do sklepu na lody.
Jaka jest babcia?
Babcia Janka jest kochana i opiekuńcza.
Czego nauczył cię dziadek?
Dziadek Genek mnie nauczył czytać.
Za co kochasz babcię Asię?
Za to, że bawi się ze mną.
Co lubisz robić z dziadkiem Krzyśkiem?
Składać klocki Lego.
Jaka jest babcia Zosia?
Miła i kocham ją.
Czego nauczył cię dziadek Piotr?
Znaków drogowych.
Za co kochasz babcię Lucynkę?
Za to, że robi dobre śniadanka i obiadki.
Co lubisz robić z dziadkiem Pawłem?
Jechać na zakupy.
Jaka jest babcia Halinka?
Wesoła.
Czego nauczył cię dziadek Edek?
Zmieniać baterie w zabawkach.
Nadia, za co kochasz swoją babcię Hanię?
Za to, że mną się opiekuje, jak mamy i taty nie ma w domu.
Co lubisz robić z dziadkiem Mietkiem?
Grać w różne gry.
Jaka jest babcia Ula?
Kochana.
A czego cię nauczyła babcia Ula?
Układać puzzli.